Dlaczego koziorożec to najlepszy znak zodiaku? Bo nikt nie potrafi tak łączyć siły, ambicji i spokoju, jak właśnie on. Koziorożec to znak, który nie obiecuje. On robi. Kiedy inni jeszcze myślą, planują i analizują, koziorożec już działa. I właśnie dlatego jego życie często wygląda jak poskładana układanka, krok po kroku, konsekwentnie, bez zbędnego chaosu. Jednocześnie to ludzie, którzy mają ogromne serce. Nie pokazują go od razu, ale gdy już cię wpuszczą do swojego świata, dają lojalność, wsparcie i obecność, na których naprawdę można polegać. Koziorożec nie rzuca pustych słów. Jeżeli mówi jestem, to naprawdę jest. To także znak o niesamowitej sile psychicznej. Koziorożce przeżywają swoje problemy po cichu, nikt nie widzi ich zmęczenia czy strachu, a mimo to idą dalej. I nie dlatego, że muszą. Oni po prostu wiedzą, że mogą. Koziorożce mają swój charakterystyczny styl, trochę powagi, trochę ironicznego humoru i ogrom mądrości, która przychodzi do nich szybciej niż do innych. To właśnie oni uczą nas, że stabilność nie jest nudna, jest piękna, a w relacjach koziorożec kocha rzadko, ale gdy już kocha, to najpewniej, najstabilniej i najprawdziwiej to partner, przy którym czujesz się bezpiecznie. Dlatego koziorożec to najlepszy znak zodiaku, bo łączy siłę z wrażliwością, rozsądek z sercem, a ambicję z lojalnością. To znak, który nie świeci słowami, tylko czynami.